Siemano siomeczki, dawno nie było oczywiście moje pięć minut. Nagrywamy pięć minut, się udało te oddechy opanować, wyhaczenie tam co, co jeszcze ludzie pisali. Więc od razu z automatu ja mam to usunięte, bramka szumów zadziałała, wszystko inne mogę bez problemu streamować. Więc czegoś takiego już efektu nie będzie, nie muszę przerabiać filmików. Co u mnie słychać? E, Supy oczywiście wpadają, dzisiaj foodka party może jakieś zrobimy, jakiś tam streameczek może zrobimy. Tak osiemnasta albo mówię dwudziesta, dwudziesta trzecia, tak do godziny gdzieś. Nie wiem jeszcze o której godzinie. Ja chodzę na rehabilitację oczywiście, ostatnie trzy dni na rehabilitację mi zostały do piątku. Idę drzewo teraz wozić, mówię do domku, drzewa trzeba nawozić, bo się skończyło. Co więcej u mnie, mam jeszcze trzy filmiki z Dawidem Jasperem. Dawid Jasper mnie odwiedził, więc mamy jeszcze z trzy filmiki dodatkowe. Szykujemy się oczywiście do sezonu, sezonu rowerowego. Zaczniemy mniej więcej rozdział trzeci. Rozdział pierwszy był LOL, rozdział drugi chyba teraz jest, teraz chyba rozdział trzeci będzie trzeba zacząć po prostu. Się, się zaczyna treningi, treningi. Eee, dużo ludzi pytali, czy vlogi będą. Będą vlogi, tylko że problem z tym jest, że brakuje mi osiemset złotych do kamerki ogólnie. Gdzieś na czerwiec, lipiec będzie porządna kamerka. Będę kupować oczywiście. A co więcej u mnie? Dalej siedzę na YouTubie, dalej hejtują, dalej dzieciaczki próbują swoich sił. Na mnie, na mnie wrażenia takie nie działają. Ja codziennie powiem tak. Dla mnie się liczy tak. Gry z widzami przede wszystkim, Flola. Możliwość gier z widzami, możliwość rozmowy z widzami. I co jeszcze? Przede wszystkim dużo, dużo rozmowy, ta. Zawsze u mnie osoby, po prostu ja odpanowuję takie osoby, które panu, e, źle się zachowują. Zazwyczaj ko, ko, e, po jednym dniu albo z wieczora. Zawsze takie osoby pan odpanowuję. No to e, z Tapsonem oczywiście sztamę trzymamy. Z Dawidem Jasperem się umówiliśmy na Terrarię. Może Dawid Jasper dołączy z Tapsonem na Terrarię. Byłoby fajnie. Mówi, że musi tę PaySafe kartę kupić, tam e, doładować, to może, kup, e, to może pograć z nami. A co więcej?
Jakoś się żyje. Mam problem, czy kupić link pod kamerkę, żeby ta jakość nierozmyta na twarzy nie była. Czy po prostu mm, zainwestować w L K, to system do przechwytywania na Switcha. Nie wiem, co lepiej by się przydało, ale zobaczymy. I to kosztuje siedem stów i to kosztuje siedem stów, więc... Stryszek pomału się kończy u mnie. Zostało siedem dni pracy i przeprowadzka. Teraz będę meble czyścił, ee, porządki ogólnie takie w chałupce robił, żeby te meble przenieść, wszystko inne wiadomo, nie? Worki, popakować ubrania, popakować coś tam jeszcze. Swoje płytki, swoje kaczety, tomiki oczywiście, nie? E, oczywiście w dniu dzisiejszym będzie Trunk Stream. Oczywiście przez kasztany odwołałem e, specjal na tysiąc subków. Mm, nie będę, nie będzie specjala na tysiąc subków. Nie chce mi się po prostu. I co więcej? No nic, zaczynam takie jakby drugie życie. U mnie w porządku się przeprowadzam. Planuję jeszcze jeden projektor gwiezdny kupić. Projektor kosztuje trzy stówy, więc będzie elegancko. Pod streamy zajebista sprawa. Więc yy, szanujmy się, naprawdę ludzie, szanujmy się. Takie pucy pokroju M K R-a. Co więcej o M K R-ze, panowie. Czekamy, aż wyjdzie kolejna beta. Czekamy na Tapsona. Z Tapsonem e, zrobimy do niego rajdy. Żeby ludzie pisali, żeby hejtowali, żeby sprawdzali, co, to, co tam u niego, jego reakcje. Jego reakcje ogólnie są straszne. Strasznie się zachowuje. Strasznie widzów wyzywa. Elo! Piąta minuta minęła. Dziękuję, do widzenia.